Jak tłuszcz oddzielony od ofiar dziękczynnych, tak Dawid od synów Izraela. Z lwami igrał jakby z koźlętami i z niedźwiedziami jak z jagniętami owiec. Czyż w młodości swej nie zabił olbrzyma i nie usunął hańby ludu, gdy podniósł rękę i kamieniem z procy obalił pychę Goliata? Wezwał bowiem Pana Najwyższego, który dał prawicę jego siłę, by zgładzić człowieka potężnego w boju, by wywyższyć moc swego ludu. Tak wysławiano go po dziesięć tysięcy razy i wychwalano z powodu błogosławieństw Pana, niosąc mu w darze koronę chwały. Albowiem nieprzyjaciół dokoła wytracił, zniweczył wrogich Filistynów i złamał ich moc aż do dnia dzisiejszego. Każdym swym czynem oddał chwałę świętemu i najwyższemu. Słowem uwielbienia z całego serca śpiewał hymny i umiłował tego, który go stworzył. Postawił przed ołtarzem śpiewających psalmy i słodki był dźwięk ich pieśni. Świętom nadał przepych i dodał doskonałego blasku uroczystościom, aby wychwalano święte imię Pana i by przybytek już od rana rozbrzmiewał echem. Pan darował mu grzechy, moc jego wywyższył na wieki, zawarł z nim przymierze królewskie i dał tron chwały w Izraelu. To, kochani, tekst z mądrości Syracha z czterdziestego siódmego rozdziału, który jest jakby konspektem, czyli takim streszczeniem historii Dawida. Nasze katechezy powoli dobiegają końca, bo wygląda na to, że kończy się rok. Myślę tutaj o czasie przed wakacjami. Był Abraham, był Jakub i Rachela i Józef Egipski. I pochylaliśmy się nad postaciami Mojżesza, Jozuego, Gedeona, Samsona, Samuela i Saula. I dzisiaj rozpoczniemy, myślę, że w czerwcu uda się pochylić nad tą postacią o królu Dawidzie. Przypomnę, że to słowo, które ma być zachętą, miało być i ma być zachętą do sięgania do Pisma Świętego, ono jest rozważane w pewnym kluczu. Mianowicie autor natchniony, czy autorzy natchnieni, którzy piszą o tych postaciach, pokazują, jak Bóg przez konkretne wydarzenia prowadzi swoich wybranych do wiary dojrzałej.
I to dla nas jest ogromne światło, bo tu nie ma ani jednej osoby, która w swoim życiu nie miałaby konkretnych wydarzeń. Ten upał jest też konkretnym wydarzeniem. I ta adoracja. I dlatego pochylamy się nad tymi postaciami, bo chcemy powoli rozumieć, że jeśli Biblia tak mówi, to może tak jest i w naszym życiu, że przez te bardzo konkretne wydarzenia, radosne, ale też i trudne, Bóg prowadzi. Prowadzi do wiary dojrzałej. Jak zaczyna się ta historia związana z Dawidem? Przepiękny tekst powołania, na ile się uda dzisiaj wydobyć kilka rzeczy z tego tekstu. Otóż w pierwszej księdze Samuela w rozdziale szesnastym czytamy. Rzekł Pan do Samuela: dokąd będziesz się smucił z powodu Saula? Uznałem go przecież za niegodnego, by panował nad Izraelem. Napełnij oliwą twój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Samuel odrzekł: jakże pójdę, usłyszy o tym Saul i zabije mnie. Pan odpowiedział: weźmiesz ze sobą jałowicę i będziesz mówił: przybywam złożyć ofiarę Panu. Zaprosisz więc Jessego na ucztę ofiarną, a ja wtedy powiem ci, co masz robić. Wtedy namaścisz tego, którego ci wskażę. Samuel uczynił tak, jak polecił mu Pan i udał się do Betlejem. Naprzeciw niego wyszła przelękniona starszyzna miasta. Jeden z nich zapytał, czy twoje przybycie oznacza pokój? Odpowiedział: pokój. Przybyłem złożyć ofiarę Panu. Oczyśćcie się i chodźcie złożyć ze mną ofiarę. Oczyścił też Jessego i jego synów i zaprosił ich na ofiarę. Kiedy przybyli, spostrzegł Eliaba i powiedział: z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Następnie Jesse przywołał Abinadaba i przedstawił go Samuelowi, ale ten rzekł: ten też nie został wybrany przez Pana.
Potem Jesse przedstawił Szammę. Samuel jednak oświadczył, ten też nie został wybrany przez Pana. I Jesse przedstawił Samuelowi siedmiu swoich synów. Lecz Samuel oświadczył Jessemu, nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł, pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego, poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł, wstań i namaść go, to ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Od tego dnia duch pański opanował Dawida. Samuel zaś ruszył w drogę i poszedł do Rama. Przeczytałem ten dłuższy fragment, bo nie ma piękniejszych chwil niż spotkanie ze Słowem i wsłuchiwanie się w Słowo. Pewnie znamy ten tekst. Zobaczmy kilka rzeczy ważnych w tym tekście, na ile zdążymy w dzisiejszym spotkaniu. Pierwsza sprawa, nie wiem, czyście kiedyś nad tym się zastanawiali, zdumiewająca. Oto w domu Jessego jest największe w historii tego domu spotkanie. Większego nie było. Do domu Jessego przybywa prorok pański. Tak jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, tam w Wigrach jest taka rodzina, którą odwiedził kiedyś dzisiaj święty Jan Paweł drugi. Ta rodzina chyba jest. Próbujmy sobie wyobrazić, że papież Franciszek w przyszłym roku przyjedzie do Krakowa i chciałby odwiedzić twój dom. Co robimy? Jesteśmy sami obecni i zapraszamy najbliższą swoją rodzinę, wszystkich, których łączy nas, łączą nas serdeczne więzy. A co mówi Biblia? Że na to najważniejsze spotkanie w historii rodziny Jessego nie został zaproszony Dawid. Wszyscy byli, ale nie Dawid. Wszyscy na proroka Samuela czekali, a Dawid pasł owce na pastwisku. Co to znaczy? To znaczy, że Dawid, że może inaczej, że Jesse, ojciec Dawida, nie miał dobrej relacji ze swoim synem.
Miał go za podrzędnego, gdzieś daleko. Inni synowie mieli miejsce w jego domu. Na najważniejsze spotkanie byli zapraszani. A Dawid, jego miejsce było na pastwisku. Oczywiście to pokazuje też, że jak wielki jest Pan, który prowadzi, że właśnie z tych ostatnich jest w stanie wydobyć to dzieło, które pozwoli pełnić wolę Boga i wchodzić w historię zbawienia. I to jest słowo bardzo ważne dla nas, że może czujemy się jak na przysłowiowym pastwisku, gdzieś na obrzeżach świata. Nie mówią o nas, nie piszą, nie kręcą programów, nie jesteśmy w telewizji ani w radio, ale odwagi, bo słowo mówi, że Pan wybiera wszystkich, że Pan jest w stanie z tych ostatnich uczynić arcydzieło. Ale mówię o tym, kochani, dlatego, bo jeszcze jedna myśl jest z tym związana. Jeśli wczytalibyśmy się w historię, już nie będę tych fragmentów czytał, to zobaczymy, że Dawid swojemu ojcu i swoim braciom, którzy również nie mieli, nie darzyli sentymentem Dawida, nie odpłacił pięknym za nadobne. Bracia mieli do niego żal, pretensje, nie uważali go za kogoś ważnego w ich domu. A on, kiedy przyszedł czas królowania, przyjął ich pod swoje skrzydła, do swojej armii, a rodzicom, kiedy był trudny czas, dał schronienie u tych ludzi, którzy mogli sprawić, że ich rodzice, jego rodzice zostali przy życiu. Bo kiedy Saul zaczął prześladować Dawida, to wszystkim jego bliskim groziła śmierć. I to jest pierwszy moment bardzo ważny. I drugi moment z tej krótkiej historii, z tego tekstu. Nie wiem, czy zwróciliśmy uwagę na opis, jaki autor natchniony daje wybrańcowi Dawidowi. Jest to opis następujący. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. I to wszystko. I to się wydaje taka zwykła rzecz, ale w tym krótkim zdaniu jest bardzo wiele treści. Nie sposób całą wydobyć. Autor natchniony mówi, że ten wybraniec był rudy, to znaczy taki miał kolor włosów. Ale zwróćcie uwagę, o oczach Autor natchniony nie mówi, że były piwne, szare, czarne, tylko mówi, że były piękne. I mówi, że wygląd Dawida był pociągający. W tym krótkim zdaniu autor natchniony chciał wyrazić jedną bardzo ważną myśl, że Dawid miał słabość do kobiet. Miał słabość do kobiet. On kobietom się podobał i one podobały się jemu. I oto Bóg, wiedząc o tym, jego właśnie powołuje. I myślę, że robi to celowo, by Dawidowi pokazać, że jego mocą będzie się dokonywać dzieło zamierzone przez Boga. Jeśli on, Dawid, będzie się trzymał Boga, włos mu z głowy nie spadnie. Zobaczymy, jak ta historia się potoczy. I trzeci moment, bardzo ważny, który kończy ten pierwszy okres z życia Dawida, że Samuel namaścił Dawida na króla. Jakbyśmy się wczytali w dalsze teksty, my na następnych spotkaniach jeszcze do tego dojdziemy, to zobaczymy jedną rzecz, że wcześniej na króla Samuel namaścił Saula. I kiedy król Saul prześladował Dawida, to Dawid miał przynajmniej dwie okazje, żeby Saula zabić. Bo Saul chciał zabić Dawida. I Bóg stworzył taką sytuację, że na przykład dał głęboki sen żołnierzom i samemu Saulowi, że Dawid podczołga się tak blisko, że spod głowy Saula zabrał dzidę i jego płaszcz, ale go nie zabił. Dlaczego? Tłumaczył to żołnierzom. Jak mógłbym podnieść rękę na pomazańca pańskiego? I poruszająca jest pewna scena, kiedy Saul ginie i przybywa ten, który go zabił. I Dawid mówi, kim ty jesteś? A ten zadowolony mówi, jestem poganinem, zabiłem twojego wroga Saula. Dawid rozdarł szaty i powiedział, jak to? Ręka ci nie zadrżała, żeby podnieść rękę swoją na pomazańca pańskiego?
I to jest, kochani, słowo, które dzisiaj czytamy poprzez posługę kapłańską. Poprzez posługę kapłańską, że dar kapłaństwa i sam kapłan to spotkanie z Chrystusem. I najpierw my, kapłani, mamy to tak czytać, mamy tak żyć, by rzeczywiście wszyscy inni mogli tego doświadczać. Ale też ze strony wiernych jest ta niesamowita tajemnica. Popatrzcie, ile jest różnych uwag, kabaretów szkalujących kapłanów. Oczywiście jesteśmy grzesznikami i to nie ulega wątpliwości. Ale to jest pytanie do nas. Czy w spotkaniu z księdzem mam postawę Dawida, że jest to pomazaniec Pana, że wchodzę w pewną tajemnicę ogromną, że przez tę osobę dotykam spraw największych nieba. Arcybiskup senior Bolesław Pylak mówił, że jeśli spotykamy dobrego księdza, trzeba nam za niego dziękować. Jeśli spotykamy księdza, który nie pokazuje swoim życiem powołania, trzeba się za niego bardzo modlić. I słowo do tego nas ogromnie zachęca. Na następnym spotkaniu pójdziemy krok dalej w historii Dawida.